Jak często chciałbyś pójść ze swoim dzieckiem na basen i wspólnie razem spędzać tam czas? Przypomnij sobie, ile razy zrezygnowaliście z wyjścia z domu. Czujesz, że w wodzie nie możesz dać swojemu dziecku poczucia bezpieczeństwa, takiego, jakie byś chciał dać. Jako rodzic nie masz doświadczenia, wiedzy i to ciebie zatrzymuje. Oczywiście jest kliniczna terapia wodna, gdzie terapeuta dwa razy w miesiącu prowadzi terapię z twoim dzieckiem. Widzisz, że twoje dziecko w rękach terapeuty klinicznej terapii wodnej czuje się bezpieczne, zrelaksowane, swobodne i uśmiechnięte. W twoim sercu pojawia się myśl, że sam też chciałbyś tak móc. Wiesz, że jeśli tylko byś wiedział, jak trzymać, jak prowadzić terapię, jakie sekwencje wykonywać, to mógłbyś sam to robić cztery razy w miesiącu, w każdą niedzielę. Pomyśl, jaka byłaby to frajda dla twojego dziecka i całej rodziny. Tutaj z pomocą przychodzi Ci Międzynarodowy Instytut Fizjoterapii Dziecięcej, który ma do zaoferowania kurs Klinicznej Terapii Wodnej dla rodzica dziecka z mózgowym porażeniem dziecięcym. Jeśli chcesz poznać szczegóły, bo widzisz w tym szansę dla siebie i swojego dziecka, to wejdź na naszą stronę i c p i kropka p l i zapoznaj się ze szczegółami. Jeśli będziesz miał pytania, to śmiało pisz. Zapraszam. Aleksandra Koziorowska.